Hejka, witam Was w pierwszym filmiku na moim kanale. Ja jestem Sara i wyjeżdżam na wymianę do Stanów. Coś więcej o mojej wymianie. A więc ja lecę do Kalifornii, do miasta Porterville. Dzisiaj jest poniedziałek, ja wyjeżdżam w czwartek, ale już w środę muszę być w Warszawie w hotelu razem ze wszystkimi flexerami, z którymi lecę tego samego dnia. Więc stwierdziłam, że dobrym pomysłem będzie zacząć się już pakować, ponieważ wiem, że wiele osób już to zrobiło, niektórzy dopiero zaczynają, ale ja <laughs> zazwyczaj zostawiam rzeczy na ostatnią chwilę i tak wyszło też tym razem. Ale na szczęście mam dzisiejszy cały dzień, jutrzejszy cały dzień, więc dzisiaj chciałabym zamknąć tą nadawaną walizkę dużą, coś tam spakować w tą małą, ale na pewno jeszcze jej nie zamknę i na pewno jeszcze jutro będę się też dopakowywać. Ogólnie na początku chciałam pokazać prezenty, jakie kupiłam dla moich hostów, czyli mojej host rodziny. I w moją host rodzinę składa się host mama, host tata i dwie młodsze host siostry. Jedna ma 15 lat, natomiast druga ma 10. I tak, dwie paczki krówek, takie typowe polskie słodycze, takie drażetki, cukierki, też są polskie. No i ze słodyczy kupiłam jeszcze dwie paczki śmiżelków. One nie są polskie, są bardziej niemieckie, ale w Stanach nie mają takich żelków, typowo śmiżelków i Niwa, więc stwierdziłam, że europejskie, więc zabiorę. Dla hostaty mam taki album o Polsce. Myślę, że jest naprawdę dosyć fajny, ma dużo ilustracji i tekstu niewiele, ale na pewno dowie się z niego takich podstawowych informacji, jakie chciałby wiedzieć na temat Polski. Następnie mam trzy torby płócienne. Te trzy są z granicami Polski i ogólnie z konturem Polski i miastami. Ta czarna jest stricte z Warszawą i ona jest do host mamy. Te dwie są dla host sióstr i jedna jest dla mojej koordynatorki. Mam też taką pocztówkę z Gdańska. Mogę komuś dać, jakimś dziadkom, nie wiem. I dla hostaty mam bardzo fajny prezent. Mi się personalnie bardzo podoba. On jest mechanikiem i też jeździ na tirach, więc kupiłam do niego takie trzy kultowe polskie samochody. I mamy tutaj Syrenkę, Nysę i Fiata. Więc myślę, że takie mega fajne. Dalej dla host mamy ze sklepu Ambertic kupiłam taką bransoletkę z bursztynem. Ona jest już tutaj bardzo ładnie zapakowana, więc ja jej nie będę ruszać. Jedynie muszę ceny pozamazywać i poodcinać, jeżeli gdzieś są, a na pewno są. Więc fajnie, że mam to już zapakowane. Następnie jakieś magnesy o Polsce. Mamy tutaj różne miasta, <laughs> na przykład Kielce, Rzeszów, Gdańsk, Suwałki, Lublin, Kraków. To są bardziej takie dla jakichś dalszych przyjaciół rodziny albo jakichś znajomych, ale nie wiem, na jakiej zasadzie mam to im dać, mam podejść i Proszę, magnes dla siebie. Nie wiem, zobaczymy. Dla mojej młodszej host siostry Aliny mam jeszcze taki balsam do ust i taką bransoletkę. Jest serio śliczna. A dla starszej host siostry Samery mam również taką pomadkę, tylko że w innym <laughs> smaku i taką bransoletkę. Mam też dwie paczki bierek. Uważam, że to jest taki drobny prezent, a fajna gra i fajnie możemy spędzić czas grając w nią. Ogólnie moją ulubioną częścią garderoby są okrycia wierzchnie. A jak wiemy, Kalifornia cechuje się z tym, że jest to bardzo gorący stan. Jak moja host mama wysłała mi prognozę pogody na następny tydzień, no to jak przylecę, będą tam po 42 stopnie i do końca września jakby temperatura nie spada poniżej 38 stopni, więc będzie naprawdę ciepło. I zimy również są dosyć łagodne, bo jest tam średnio około 6-10 stopni w zimę, więc teoretycznie nie potrzebuję żadnej cieplejszej kurtki. I ograniczyłam się tylko do takich dwóch kurtek okryć wierzchni. Pierwsza z nich jest to kurtka, taka futbolówka amerykańska i ona ma tutaj takie grube te rękawy, bo są ze skóry. I po prostu ją będę nosiła, jak będzie tak serio najzimniej tam. I następnie biorę też taki płaszcz, taki trench, on jest cieniutki. On jest na taką ciepłą jesień, ciepłą wiosnę, czyli tak jak będzie w Kalifornii. Uwielbiam płaszcze i mam tutaj strasznie dużo płaszczy i marynarek, ale no niestety nie dam rady tego wszystkiego zabrać wagowo. I jeszcze stricte co do wagi i co do tego, co mogę zabrać, to mogę wziąć bagaż nadawany, w którym muszę się zmieścić do 22,5 kg, bagaż podręczny, taka kabinówka, czyli 8 kg chyba, no i jakiś mały plecak do 2 kg, co daje nam no niewiele, jeżeli bierzemy pod uwagę to, że musimy spakować się na rok, ale też wiem, że tam będą sklepy i jeżeli będzie mi czegokolwiek brakowało, to sobie po prostu tam kupię. Ale ja mam tak, że lubię po prostu zabrać swoje rzeczy, które mam już sprawdzone i lubię po prostu mieć więcej niż potrzebuję. Ogólnie to są dwie walizki, do których będę się pakować. One są z firmy Wings. Teraz będę pakować się do bagażu nadawanego i spróbuję wepchnąć tutaj większość ciuchów. Do tego małego zostawię sobie tylko parę na noc w Waszyngtonie i na noc w Warszawie. Ogólnie mój plan jest taki, żeby do tej połowy tutaj zmieścić się ze wszystkimi ciuchami, jakie mam. Tutaj chcę spakować wszystkie prezenty, buty, kosmetyki i leki, bo tego też jest dość sporo. Ale no nie wiem, jak wyjdzie i po prostu zobaczymy. W ten sposób wyglądają kubki z rzeczami, które chciałabym zabrać. I Niby jest tego dużo, ale teoretycznie jak wyciągałam rzeczy z szafy, no to bardzo dużo też zostało i nie wiem, czy wszystko mi się zmieści. Na pewno raczej nie. Już wiem z tego miejsca, że z paru bluz na pewno zrezygnuję. Jeansów też parę odłożę, bo są strasznie ciężkie, a reszta po prostu wyjdzie w praniu. Kurtkę stwierdziłam, że wepchnę na sam dół i nie sądziłam, że ona zajmie mi aż tyle miejsca. I jestem lekko przerażona, jak zmieszczę resztę rzeczy, ale będziemy kombinować, żeby to wszystko się jakoś zmieściło. Że zaczniemy od długich spodni i <laughs> takich spodni mam chyba najwięcej, bo jest tu cała taka sterta spodni, które chciałam zabrać. Ale nie wezmę wszystkich i teraz będę robić szybką przebiórkę, które biorę, które zostawiam. Ogólnie kolejny update daję Wam dopiero teraz, ponieważ stwierdziłam, że spakuję tą walizkę po prostu sama, bez nagrywania, bo zajęłoby mi to zdecydowanie więcej czasu i nie wiem, jakoś nie potrafiłam się skupić na tym, co powinnam zabrać. Byłam rozproszona tym nagrywaniem i wygląda to tak. Walizka się oficjalnie się dopięła i wagowo mieszczę się tam idealnie. Chyba mam 22,5 kilo albo 22,7, ale jest to tak dosłownie na styk. I myślałam, że zmieszczę się w tej części ze wszystkimi ubraniami, no ale <laughs> niestety się nie zmieściłam. I mam tutaj głównie spodnie, na dole mam tą kurtkę, co wam pokazywałam. Mam głównie spodnie, parę bluzek i tu mam też bieliznę po bokach podopychaną. Tutaj mam te bierki i dosłownie rzeczy mam tak podopychane, że to jest jakiś Tetris. Tutaj mam jakieś spódniczki, tu mam jakąś wcierkę, że naprawdę <laughs> tu jakieś skarpetki. Tutaj natomiast mam też część bielizny, tu włożyłam te prezenty dla hostów, mam kisiel mój ulubiony i jeszcze na pewno parę ich dołożę. Natomiast na tej części jest już tak naprawdę cały miszmasz, tutaj się znajduje wszystko. Mamy jakąś torbę płócienną, dwie kosmetyczki, zaraz Wam pokażę, co do nich powkładałam. Mam krówki, tutaj całą część mam wypchaną lekami. Buty i na szczęście koszulki nie zajęły aż tyle miejsca co spodnie i udało mi się wepchnąć jakby tutaj w tą połowę walizki. I wszędzie jeszcze, gdzie jest miejsce, mam dosłownie powtykane jakieś leki i mamy tak pozgniatane, bo nie wiem, czy muszę brać opakowania, czy nie, ale wolę zabrać te opakowania, aniżeli mieliby mi zabrać te leki na lotnisku. Dlatego jest to tak pozgniatane, żeby zajmowało statystycznie jak najmniej miejsca.
Dobra, sama jestem w szoku, że to wszystko zmieściło się tylko w tej kosmetyczce. Nie wiem jak, ale wszystko się zmieściło. Mam nadzieję, że z powrotem również wejdzie. I mam jedną z moich odżywek, bo jednak pielęgnacja włosów jest dosyć ważna dla mnie, ale biorę tylko jedną, ponieważ wagowo nie dałabym rady zabrać jeszcze proteinowej i emolientowej. Dalej mam jakąś piankę do mycia twarzy, moje dwa ukochane kremy do twarzy, bo mam cerę dosyć wrażliwą, więc takie rzeczy do twarzy wolałam sobie zabrać z Polski już sprawdzone. Mam krem od dermatologa, jakąś tam nospę, mój podkład, korektor, maszynki. Tutaj są rzeczy stricte do brwi i do rzęs, rzeczy do ust, jakieś tam moje dwa ulubione błyszczyki, konturówki, serum. Tutaj jest moja taka śmieszna szczoteczka do włosów, jak robię sobie na żel. Tutaj mam gumki do włosów, kolejne jakieś tam rzeczy do ust, jakieś tam pomadki, błyszczyki, odżywkę i tutaj mam serię właśnie kosmetyków z 1, 2, 3. Też takie pielęgnacyjne, które mi się mega fajnie sprawdziły i stwierdziłam, że je również wezmę. No i tutaj mam jeszcze jeden mój ulubiony puder. Teraz postaram się to wszystko zmieścić z powrotem tutaj. Specjalnie drugi raz wyłożyłam moje rzeczy z kosmetyczki, żeby Wam pokazać, co gdzie mam. I teraz zrodził się mały problem, bo nie mogę tego dopiąć i zmieścić jeszcze raz. Tutaj mam tą drugą kosmetyczkę różową i ona mi się wydawała taka strasznie mała, a koniec końców weszło tutaj również strasznie dużo rzeczy. A więc tak, tutaj nie będę tego wyjmować, ale mam takie saszetki, to jest chyba Febrisan, takie proszki na przeziębienie. Tutaj mam taki woreczek i tutaj włożę sobie wszystką biżuterię, jakieś pierścionki, naszyjniki, bransoletki. Mam plastry do twarzy, zwykłe plastry, pilniczek, białą kredkę, jeszcze jakiś pędzel mi tutaj się zapodział. Ogólnie tutaj mam całe takie pudełko jakby z pędzlami, nie jest ich dużo. Aż jestem w szoku, że <laughs> wyszło ich tak mało, ale nie biorę znacznej większości. Tutaj mam olejek do włosów, jakieś jeszcze dwie pomadki, SPF dla twarzy, ponieważ w Kalifornii tam jest strasznie gorąco i te promienie są strasznie mocne. Biorę jedną paletkę z Revolution. Tutaj mam jeszcze zapas moich pudrów, dwa moje ulubione, jakiś rozświetlacz, bronzer, eyeliner, opaskę do włosów, do twarzy, po prostu jak myję twarz ją zakładam. Tutaj mam klamrę, pensetę oraz jeden perfum.
Teraz czas na tą część walizki i tutaj mam włożoną prostownicę, klapki, jakieś jeszcze artykuły higieniczne, jedną rolkę do ubrań, moją piżamę, chyba dwie pary spodni i jakąś koszulkę, ponieważ ogólnie my na drogę dostaniemy koszulki Flexa, w których musimy być całą drogę, całe 2 dni, więc nie muszę się martwić, co założę na górę. Tutaj mam jeszcze jeden adapter. Tutaj mam również kosmetyki, które będę musiała pokazać na kontroli, te do 100 ml, wszystkie płynne. A tutaj w tej kosmetyczce mam jeszcze parę kosmetyków, dosłownie kilka, takich, które będę używała podczas tych paru dni. I tutaj mam na przykład puder, rozświetlacz z różem, jakieś tam dwa pędzle oraz zalotkę. Dzisiaj jest poniedziałek wieczór, więc nie pakuję jeszcze wszystkiego, ale chcę mniej więcej zamknąć już i walizki. Walizki w sumie już mam zamknięte. Jutro tylko dołożę jakby kosmetyki, których będę jeszcze używać rano, typu szczoteczkę do zębów, korektor i gąbeczkę. I myślę, że to by było na tyle. I teraz chciałam Wam pokazać, co zabieram ze sobą do plecaka podręcznego. Jako plecak podręczny biorę ze sobą ten taki zwykły plecak z Vansa. Tutaj mam super naszywkę z Flexa. W sumie nie naszywkę, bardziej takie coś plastikowe, metalowe. Nie wiem, jak to się <laughs> nazywa, zapomniałam. I co wkładam do środka. Teoretycznie muszę się zmieścić w 2 kilogramach, ale realnie nie ma opcji. Sam laptop jest ciężki i tyle waży. A więc wkładam mojego laptopa. Wszystkie ładowarki i kabelki będę wkładać do bagażu podręcznego jeszcze, do tej małej walizki. Dalej biorę mój zeszyt, w którym chcę sobie spisywać jakieś fajne wspomnienia i tak dalej z wymiany. Chcę codziennie chociaż parę zdań sobie w tym zeszycie napisać. Planuję wziąć książkę. Była sobie rzeka, ponieważ uwielbiam czytać książki, jest to jedna z moich pasji i nie jestem w stanie zabrać takich książek, które bym chciała, bo są za ciężkie i wybrałam jedną. Ale włożę ją na razie, ale jakby nie wiem, czy ją zabiorę, czy starczy mi miejsce. Powerbank też bardzo przydatne, bo podczas tylu godzin na lotniskach i w hotelach tam też na pewno będą kontakty, ale w razie czego wolę być zabezpieczona i mieć swój własny. Następnie mam dwa portfele i tutaj mam już wymienione pieniądze, mam złotówki, eura i dolary. Ponieważ pierwszy lot mamy do Frankfurtu, Potem mam eura i część pieniędzy mam w tym portfelu, część mam w tym. Tego włożę do bagażu podręcznego, tak mi się wydaje, bo jak mi ktoś ukradnie jeden portfel, będę mieć zawsze drugi. Daję moje okulary, ładowarkę do telefonu i jeden dodatkowy kabelek USB. Biorę również moją butelkę Daffy. Muszę opróżnić tą wodę, co mam teraz, dopiję ją i oczywiście wezmę pustą. I sobie potem na lotnisku ją napełnię na loty. Gumy do żucia. I jedna z najważniejszych rzeczy, czyli adapter. Ja go w sumie wyjmę z opakowania, bo tak to mi zajmie tylko więcej miejsca. Jak jedziecie do kraju, gdzie są inne jakby wejścia do kontaktów niż w waszym kraju, to musicie w takie coś zaopatrzyć, bo sobie nie dacie rady. Ja kupiłam dwa i myślę, że mi w zupełności wystarczą. I tutaj właśnie mamy na amerykańskie wejście i tutaj na nasze europejskie. Mam jeszcze jeden kabel do powerbanka, mokre chusteczki, parę maseczek, ponieważ Flex wymaga od nas, żebyśmy na lotnisku i w hotelu nosili cały czas na sobie maseczki. Carmex do ust. Biorę również ze sobą dwie pary okularów przeciwsłonecznych, ponieważ moja host mama, jak i moja lokalna koordynatorka napisali do mnie, że muszę się koniecznie w jakiejś zaopatrzyć, bo w Kalifornii jest strasznie, strasznie jasno, a dużo exchange studentów zapomina o takiej prostej rzeczy jak okulary, dlatego mam, pamiętam i zabieram. Biorę również czapkę z daszkiem, następnie moje słuchawki, które mi się przydadzą podczas drogi oraz jakiś mały piórnik z moimi paroma ulubionymi długopisami i cienkopisami. I to by było na tyle, mój plecak jest już cały zapakowany. To na pewno nie są 2 kg, ale mam nadzieję, że nikt się do tego nie przyczepi i nikt nie zacznie mi ważyć tego plecaka. Jest troszeczkę wypchany, nie jakoś bardzo, troszeczkę. Będę mieć ze sobą jeszcze, zabieram jedną poduszkę. I w sumie to tyle. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. To już jest ostatni filmik z mojego domu. Jeszcze nie z Polski, chociaż z mojego domu chyba jeszcze nie ostatni, ale tak, zaczynamy przygodę.